Sumeru od wieków było krainą mądrości. Niestety zakazana wiedza zaczęła ją pustoszyć. By ratować Sumeru i cały Teyvat 500 lat temu większa lord Rukkhadevata poświęca swoje życie, by zniszczyć zakazaną wiedzę. Odradza się jako mniejsza lord Kusanali z celem kontynuowania misji. Niestety Akademia Sumeru więzi ją, nie traktując jej jak prawdziwego Archona. Razem z Il Dottore planują stworzyć nowe bóstwo wiedzy. I dopiero gdy Iter przybywa do Sumeru, udaje mu się uwolnić małą Archon i wraz z nią pokonać Skaramusza w formie Boga. Pokonany balladziarz później zostanie, chociaż niechętnie, sprzymierzeńcem Sumeru i odetnie się od heraldów Fatui. Nahida wymienia elektro- i dendrognozę z doktorem za zniszczenie jego kopii i jego wiedzę, a ostatecznie Nahida i Iter podróżują do wnętrza Irminsul i wymazują z tego świata kompletnie większą lord Rukkhadevata wraz z resztkami zakazanej wiedzy, tym samym ratując Sumeru i Teyvat.